To nie jest najlepsza pogoda na rower, ale amatorom dwóch kółek deszcz nie jest straszny. Jesień w tym roku jest wyjątkowo łaskawa, więc sezon rowerowy trwa. Rowerzyści zgodnie z przyjętym lokalnie przepisem mogą poruszać się po deptaku, więc jeżdżą, zdaniem spacerowiczów, często zbyt szybko.
Za szybko jeżdżą przede wszystkim, bardzo szybko jeżdżą, no bo droga odpowiada.
Takie sygnały od mieszkańców trafiły również do radnych.
I mi uczniowie, nauczyciele, niektórzy nasi też robią. Jacek, weź to zrób.
Ja widziałem świetny, Jacek Budziński z Prawa i Sprawiedliwości interweniował w tej sprawie w ratuszu.
W Europie są wyznaczane specjalne pasy, po których można na tego typu płaszczyznach jak deptak poruszać się. U nas już tego nie możemy zrobić, bo deptak został wyremontowany, to by były zbędne koszty. Ale poprosiłem prezydenta Kubickiego o rozważenie pomysłu, czy nie można by było wyznaczyć takich wyznaczonych, e, e, znaczy specyficznych pasów, po których poruszaliby się przede wszystkim rowerzyści.
Zdaniem cyklistów to zły pomysł. Pani Monika mieszka w okolicy Starówki, lubi też jazdę na rowerze, więc po deptaku jeździ, ale też spaceruje. Obserwuje pieszych i cyklistów.
Perspektywa jest oczywiście zawsze z tej strony, z której jesteśmy, czyli jak jestem pieszym, to zwracam uwagę na to, jak jeżdżą rowerzyści, jak jeżdżę na rowerze, to patrzę na to, jak to jest z pieszymi. I y, mam wrażenie, że na, rowerzyści naprawdę uważają na to, co się dzieje.
Piesi narzekają na rowerzystów, a że każdy kij ma dwa końce, to rowerzyści nie pozostają dłużni.
A pan jak jeździ na rowerze po deptaku, to zwraca pewnie uwagę na pieszych.
Tak, oczywiście. To jest, nawet schodzę i idę, prowadzę pieszo.
A piesi zwracają uwagę na rowery? W sensie re...
Nie za bardzo.
Głos w tej sprawie zabrał też magistrat. To odpowiedź Urzędu Miasta na propozycję wprowadzenia dodatkowego oznakowania dla rowerzystów. Na deptaku, który jest pasem drogowym, wprowadzone jest oznakowanie strefy zamieszkania. Ciągi, po których poruszają się zarówno rowerzyści, piesi, jak również samochody, są ciągami pieszojezdnymi. Wprowadzenie proponowanych oznaczeń nie jest możliwe.
Często jestem tu na deptaku, bo mieszkam niedaleko Śródmieścia. I widzę, że jak jeżdżę na rowerach, to starają się uważać na, na, na pieszych.
Podobny spór pojawiał się już w Zielonej Górze, ale też w innych polskich miastach. Problem można rozwiązać tylko przez wzajemne uszanowanie wszystkich uczestników ruchu drogowego.